A więc witam Was, kochani, serdecznie ponownie. Jak już tu jesteście, zostawcie coś po sobie. Lecimy z naszym questem pobocznym Róża na Czerwonym Polu, który jest questem pobocznym w dodatku od tej jakże miłej kobietki, którą spotkaliśmy tam u Olgierda. Zobaczymy. Przeszukaj zniszczoną wieś, używając wiedźmińskich zmysłów. Gule tutaj są. No. Mam wejść tam do domu pewnie. Wejdę, wejdę, ale czy tutaj coś znajdę? Nie. Pewnie więcej guli znajdę.
Zapach odczynników. Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzi.
Okej, zapaszek. Tutaj do chaty mamy kierunek.
Ten zapach. Robiono tu fistek. Większość aparatury zabrano. Została tylko zepsuta. Otwarte okno, ślad buta na łóżku. Komuś się spieszyło.
Dokładnie. Tutaj jeszcze liścik.
No tak, narkotyki to niebezpieczny biznes.
Kluivert, brachu, miej oczy dookoła głowy. Ktoś się zainteresował twoim interesem. Chcą ci złożyć ofertę nie do odrzucenia. Na twoim miejscu spakowałbym manatki i zaszył się gdzieś daleko. Najlepiej w Zerrikanii. Rodrich. Klasycznie, nie? Czyli idziemy tymi śladami z okna.
Ślady stóp nierówne. Ktoś tędy biegł.
Szczere pole.
Tu na chwilę się zatrzymał, schował, potem pobiegł dalej.
Tutaj pewnie jakiś potworek będzie. Nie, trup.
Blizna na czole. To musi być ten Kluivert. Bełt w plecach. Wszedł głęboko, więc strzelano z małej odległości. Od strony wioski.
Od strony wioski. Czyli gdzieś tutaj. Okej.
Bełt od kuszy i ślady stóp głębokie. Strzelec musiał nosić ciężką zbroję.
Czyżby strzelcem nie był jakiś oprych, tylko ktoś może z bardziej wyższych klas, typu strażnik?
Ślady kopyt prowadzą w stronę wzgórza i ktoś tam wciąż jest.
A czemu Geralt wie, że tam ktoś jest? Chciałbym wiedzieć w tym stylu to. Dobra, to pielce.
Ale jesteś paskudny.
Ej no. Bez jaj. Cieszę się, że na tym poziomie trudności nawet taki utopiec potrafi być wyzwaniem. Ale co tutaj mi się nie podoba, to że ja nie mam niestety eliksirów. Patrz to. Ale załatwiliśmy go wyśmienicie.
Jedź, Płotka!
Okej. Gdzieś pod wzgórza mam się udać, tak? Już straciłem to. Trop. Może to Scoia'tael? Też często tak jest, nie? Że oni robią jakieś dziwne rzeczy. Okej, chyba tutaj jest domek. Mamy konia. Zobaczymy, co w tym domu jest. Niby to jest jakieś obozowisko. I co? Nikogo w domu nie ma. Podpal.
Aha. Rozkazy ataku na Łukowiec. Doszły mnie słuchy, że opuszczoną wieś Łukowiec ma nowych mieszkańców. Z kraja pospolitych bandytów zawłaszcza sobie to miejsce i uczynia z niego wytwórnię fistechu. Nie możemy na to pozwolić. Rozkazuję wyprawić się do wsi i zabić wszystkich oprychów. Macie dać przykład z grozy. Aparaturę i zapasy składników przywieźcie do kryjówki na północy, na zachód od Bronowic, a wszystko inne zniszczcie. O, Ulrich. Upadły rycerz zakonny. No właśnie. Tak jak powiedziałem, Scoia'tael to jeszcze jest druga frakcja, która się nazywa właśnie Rycerze zakonni. Właśnie ci z klanu Róży, tak? Nie pamiętam już, jak to było. Z jedynki wiem, że oni bardzo w jedynce utkwili, ten ziomek tam jeszcze był, nie pamiętam już, jak on się nazywał, ale ogólnie klimat świetny był tam. Ale widzę, że to już jest kolejny poboczny quest z Serca z Kamienia, gdzie mamy do czynienia z tymi rycerzami zakonu, nie? Wyklętymi, takimi właśnie upadłymi. Czyli przypomnieli sobie o nich trochę. Są rycerzyki.
O, Zakon Płonącej Róży ma nową siedzibę? Niczego sobie.
Słuchaj no, przybłędo, nie wiem, co tu robisz, ale mam dla ciebie radę. Wracaj, skąd przyszedłeś.
No, czego jeszcze tu sterczysz? Mordę mam ci wypłazować?
<laughs> Dobra, co tam jest w środku?
Ciekawe, co tam jest w środku, bo zalatuję fistechem. Mielibyście coś przeciwko, żebym się rozejrzał, braciszkowie?
Mielibyśmy. I to bardzo.
Dość żartów. Liczę do trzech i macie tu nie być, rozumiesz? Raz, dwa,
No jest.
trzy.
No cóż, nie?
Zara będzie po wszystkim. Rzuca czary! Szła dziweczka do laseczka.
Ja ci dam dziweczkę do laseczka zaraz, chłopie.
Rzuca czary! Będzie po wszystkim.
Ej, kogo ty fokusujesz, Gelert? Galat może od razu.
Krew za krew, bracia!
Tyle.
Cip, cip, tak.
Cip, cip, chyba w nieodpowiednim momencie ci się zebrało. Wiem, że te miecze tych rycerzy zakonu są dosyć warte. Pewnie w środku jest ich więcej. Więc się przygotujmy na walkę. Już tam widzę jednego. Fistek. A czy on śpi? Siema. Chcę tak wejść i będzie filmik, tak? No właśnie. Może ich nie będę musiał zabijać.
Co? Kim ty do cholery jesteś?
Wiedźminem. Lub jak zwykli tytułować mnie twoi współbracia odmieńcem albo mutantem.
Nie powinno cię tu być.
A rycerze zakonu Płonącej Róży nie powinni mordować ludzi, ani wytwarzać narkotyków.
Faktycznie nie powinniśmy. Powinniśmy bronić uciśnionych, szerzyć wiarę w wieczny ogień. Ale Radowid nas oszukał. Złamał obietnicę, wysłał braci na front jak zwykłych żołdaków, a gdy zakon wykrwawił się, rozwiązał go. Zajął nasze ziemię i skonfiskował dobra, żeby sfinansować swoją wojnę. Tych braci, którzy nie protestowali, zrobił łowcami czarownic. A tych, którzy ośmielili się sprzeciwić, uwięził lub wypędził. Została nas garstka i musieliśmy znaleźć sobie nowe miejsce w świecie.
Ci gościu próbuje się trochę jakby umoralniać, tylko że no, zabił zwykłych wieśniaków, żeby fistek robić, nie? No, a ja też mam teraz ich zabić, a on jakieś tam ma jednak wartości, nie wiem. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, nie? Właśnie.
Więc zostaliście bandytami? Ciekawe, co by na to powiedział Zygfryd z Denesle.
Właśnie, Zygfryd.
Nie, Zygfryd z Denesle? A skąd ty go w ogóle... Ja cię poznaję. Ty jesteś Geralt z Rivii. Ty zabiłeś Jakuba de Aldersberg.
Zgadza się. I gdybym miał się cofnąć w czasie, zrobiłbym to ponownie.
Od tego zaczął się nasz upadek! Od ciebie, ty przeklęty mutancie! No dalej! Wyciągaj miecz!
Nie krzycz. Wystarczy grzecznie poprosić.
Dobra, sam tego chciał. Tak naprawdę. Ja myślałem, że tutaj będzie jakaś możliwość chociaż dogadania się. Jakoś inaczej, ale widzę, że chyba nie ma sensu nawet. Oj. Muszę uważać. No właśnie, ale wciskałem Queen i nic nie mogłem zrobić. Plus jeszcze jaskółkę użyłem niechcący, ja chciałem użyć gromu, ale dobra, no nic. Wiemy, na co się piszemy, to jest jednak dobry poziom trudności. Ja się cieszę, że gramy w takim poziomie, a nie w jakimś takim...
Co?
Dobra, czyli tak naprawdę ta gadka była bez sensu kompletnie.
Wiedźmin.
Nie.
A rycerz...
Fakty. Za.
Szczerze mówiąc, mam te wasze żale w dupie. I to tak głęboko, że trzeba by sztygara z Mahakamu, żeby się do nich dokopać.
O, mocno.
Prześladowaliście in.
Wiedźmin Mora. Ja cię
Zgadzam.
Aha, czyli tak czy tak, on nas rozpoznaje i później po prostu jest na nas zły, nie?
Jakieś ostatnie słowa?
O, dobra. Ej! Co wy robicie? Ale wypaskudzili mi, dobra. Muszę to wziąć trochę bardziej na poważnie. Może jakiś odwar sobie łyknę. No, to może być dobrym pomysłem. Więc bla, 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 bla.
Co?
Wiedźmin.
Bla, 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 bla.
Fakty. Za.
Sprawdzimy trzeci dialog.
Cóż, ładnie się urządziliście.
Salaman.
Teraz to samo.
Ja cię
Ja cię poznaję.
Zgadzam.
O!
Bla, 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 dobra. Akcji duży... No, to jest ciekawe. Zwiększa zadawane obrażenia. Jeśli wytrzymałość jest większa od 0, na ataki zużyją całą. A. Zmniejsza otrzymywanie zależnie od obciążenia. Powiedzmy. W sumie możemy spróbować. Będzie ciekawie.
Tylko ja wiem, że tutaj ktoś ma kuszę, nie? I to mi się nie podoba. No właśnie, z tą kuszą, jak on mi zapaskudzi. To szanujmy się. I idzie do mnie strzał z kuszy, słyszę. No właśnie. No nie, no tego gościa z kuszą muszę <laughs> wyeliminować. To nie ma w ogóle zasady, czy ja użyję jakiegoś odwaru, czy nie.
Co?
Wiedźm...
Nie.
Ary...
Faktycznie. Za...
Co?
Sala. Jak?
Zgad...
Ot!
Nie.
Weźmiemy sobie ten i jeszcze sobie, o, olej użyjemy. Zapominam o olejach, a przecież to jest taka ważna rzecz. Ten wisielców, nie? By się przydał. I jad wisielców. Gdzie jest ten gościu z kuszą? Tam jest u góry. Ja muszę się w ogóle O, tu jest jeden. Słyszę przeładowanie, ale patrzcie, i tak dostałem. Muszę tutaj się udać jak najdalej. O Jezu, ten gaz jest łatwopalny. No, to nie jest za mądre. No on mnie tam bije z tej kuszy, dziad jeden. Bądź tu mądry. Dobra, fajnie. Patrz to, no ja nie mogę się ogarnąć z tą kuszą jego. Wejście tego kusznika pieprzonego. Oni się zbugowali. A tu będzie mnie starać się. Patrz to, nie mogę stąd wyjść. Dobra. Będziemy się starać po prostu ich ogarnąć. Tak jak umiemy.
To jest ten cały Ulrich. Eju. I nie mogę wyjść z takiego pierdolnika. Weź tą tarczę wyrzuć, chłopie. Dobra. Dużo rzeczy, to na pewno. Ten miecz zakonu. No i tam jeszcze ten kusznik powinien być. Pytanie, czy jeden, czy więcej? No, jest jeszcze drugi. O. Okej. Udaj się do <laughs> Kurwa. Zleceniodawczyni po nagrodę. Ale żebym się zakręcił. Blablabla. Dobra. Liczyłem na jakąś tutaj znajdźkę, ale <laughs> zaopatrzyłem się nie wiem ile, z 10 mieczy? 8? Wracamy. No tu nie będę nigdzie chodził. Chociaż? <laughs> Chociaż? Same grzyby. <laughs> Dobra. Dobra robota, Geralt. Płotek. Gdzie jesteś, że? No tak będziemy drogą po prostu sobie jechać, aż znajdziemy znak.
Pewnie jakaś wioska zaraz będzie. To takie tereny właśnie są.
Rusz się!
Folwark. No i mamy. Idziemy.
Idziemy zabijać potwory!
Uzbrojone oprychy w mieście. Skandal!
Jeszcze chwila i objedź
Czy to o mnie było, że uzbrojone oprychy w mieście? W ogóle wypadałoby iść do fryzjera niedługo. I zarazem u Geralda i zarazem u mnie w prawdziwym życiu. Dobra. Jak ona ma? Adela.
Pomściłem twojego przyjaciela.
Ha, wiedziałam, że to zrobisz, kocie oczka, wiedziałam! No opowiadaj, kto za tym wszystkim stał?
Czyli tak naprawdę bez żadnego tutaj zastanowienia się byliśmy płatnym mordercą, nie? Przyszedłem po pieniądze.
Przyszedłem po pieniądze, a nie snuć opowieści.
Ech, taki przystojny, a taki nudny. Masz, kocie oczka, twoje złoto. Idź i kup sobie za nie 2 uncje fantazji.
Ciekawe, czy byśmy więcej dostali pieniążków, jakbyśmy wygadali się. Ustawimy sobie już następnego questa. Hulaj dusza. Dobrze, kochani, na ten moment serdecznie dziękuję, że jesteście. Zostawcie coś po sobie klasycznie. No i stay tuned z kanałem. Yo!